Cześć, jak się macie? Tutaj ponownie Damian i witam was w 10. odcinku Progresu. Wchodzimy na drugi poziom. Poziom srebrny. Zmieniają się odrobinę zasady. Teraz wszystko widzicie na ekranie. Właściwie zasady są takie same, chodzi o punktację. Czyli to, cokolwiek. Po prostu teraz nowy piłkarz będzie kosztował 500 punktów. Wcześniej kosztował 300 punktów. Za porażkę dostanę aż minus 100... Właściwie <laughs> dostanę. Będzie zabierane 150 punktów. Zmniejszyłem też bonusy za mistrzostwo i za awans. Awans to 200 punktów, mistrzostwo to punktów 400. Stracony gol to minus 50, zdobyta bramka to 50. To akurat stosowałem już od dłuższego czasu, jednak zapomniałem wam o tym powiedzieć. Przepraszam, jednak spokojnie wszystkie punkty kontrolowałem. Dzisiaj nasza drużyna przejdzie ogromną transformację, jednak jeszcze jedna rzecz. Nowe wyzwania. Widziałem wasze propozycje, były naprawdę ciekawe, no i właściwie to jest wasza seria. To wy ją tworzycie i za to chcę wam bardzo podziękować, ponieważ sugeruję się waszymi komentarzami. I to jest przepiękne. I wyzwania, i piłkarze, oni są wybierani przez was. I uwaga, dzisiaj dojdą dwa wyzwania, czyli będą w sumie trzy wyzwania naraz, no bo dlaczego nie? Postęp musi być, to musi iść odrobinę szybciej. Drugim piłkarzem, o którego będziemy walczyć, jest bramkarz Ajaxu. Jest to Onana. Jak widzicie, te zadania nie są wybitne, bo jednak no, za trudne. Ja to zawsze robię wszystko za trudne. A wydaje mi się, że przydałoby nam się wzmocnienie na tej pozycji. 10 obronionych strzałów w jednym spotkaniu, 2 czyste konta oraz ocena w meczu większa niż 8,5. To jest wykonalne i mam nadzieję, że bardzo szybko piłkarz Kamerunu znajdzie się w naszym zespole. I nadszedł czas na trzecie wyzwanie. Nazwisko tego piłkarza pojawiło się kilkadziesiąt, a może nawet kilkaset razy w komentarzach. Proszę Państwa, będziemy walczyć o naszego Polaka rodaka Robaka, czyli Robaka z Lecha Poznań. Dwa hat-tricki dowolnym piłkarzem, jeden gol z główki i gol z karnego, bo on bardzo lubi zdobywać bramki z rzutów karnych, więc wystarczy nam jeden karny. No to akurat jest zależne od przeciwników, więc dlatego tylko jedna bramka, jednak jest to karta man of the match i w razie czego nie myślę, że ja faworyzuję Lech Poznań, po prostu oni mają fajne karty w tej grze i dlatego ich wykorzystuję. Dobrze, teraz jesteśmy w grze. Jak widzicie, 5 pustych pól piłkarzy. Bo robię zakupy, robię porządne zakupy i proszę Państwa, mam do Was pytanie. Jesteście gotowi? 3, 2, 1. Voila! Z naszego konta znika aż 2,5 tysiąca punktów, jednak specjalnie nie kupowałem brązowych, by móc teraz zaszaleć. Çiftçi, Król Warszawy, czyli Kucharczyk, Jodłowiec, Pulisic oraz Haps. Tutaj będę robił prawą stronę z Bundesligi i mam nadzieję, że tam jest jakiś środkowy obrońca z Holandii, przydałby się nam, no nie wiem, według mnie to się prezentuje świetnie. Widziałem też w komentarzach, by kupić brązowego, srebrnego Mora, jednak ja chcę go mieć na napadzie, mam nadzieję, że to rozumiecie. Tutaj jest srebrny Pulisic, jego karta wygląda przecudownie, no mam nadzieję, że to będzie działać. Teraz zagrajmy pierwszy mecz w lidze szóstej. Pierwszy mecz przed nami, no kurczę. Łatwo nie będzie. Inform Lacazette, no nie no. Poezja. Bardzo fajny skład jak na Ligę szóstą. Çiftçi. On kiedyś miał 5 gwiazdek sztuczek i szkoda, że mu to zabrano, jednak teraz piękna ruletka.
Szybkie rozwiązanie, Christian Pulisic wlazło. No możemy wrzucić piłkę, ale to było dobre. Tylko gdyby tam był Çiftçi. Właśnie chcę wykorzystać Turka, ponieważ jest wysoki, jest silny. Ja się prosi, by zdobyć jakąś bramkę z główki. Wow! To jest Julian Draxler. No jeśli oglądaliście pierwsze odcinki z Ultimate Team w tym roku, to wiecie, co on potrafi zrobić, jednak... O kurczę! Co za podkręcenie, no z jednej z pewnej Roberto Carlos byłby dumny. No znaczy to akurat z prawej nogi było, ale no jednak. Niesamowite uderzenie. Chwila, chwila. Koleś zamulił. Çiftçi, pole karne, Çiftçi, to musi być strzał po ziemi. Świetnie, 1-1. Nie wiem, może ma problemy z pęcherzem. To by wiele wyjaśniało. Nie komentujcie moich strojów. Jako że ostatnio wszyscy brzydko piszą o Arce, to ja powiem krótko. Arka Gdynia. Nie, nie powiem, że dobra drużyna, bo jestem z Gdańska i nie mogę, jednak ja tylko żartuję, pamiętajcie o tym. Oj, Di Maria pięknie wchodzi w pole karne. Gol czy nie? Nie. Świetnie Huven. Emre Mor próbuje przelobować Alexa Sandro. Nie wiem, jak to odmieniać. Pulisic i wlazło! Świetnie! 1-2. Kurczę! Kiedy akurat dałem mu zadanie, że ma zdobywać asysty, to on w każdym odcinku musi zdobywać gole. Ale co tam? Jesteśmy bliżej zwycięstwa. Po raz pierwszy prowadzimy w tym spotkaniu. Bardzo dobry finish piłkarza Wisły. No i co mogę powiedzieć? Czas na trzecią bramkę. Niedobrze Haps. Lemar? Albo Lemon? Nie wiem, ja nie umiem francuskiego, to jest mój największy minus. Nie ogarniam, jak się wymawia nazwiska w tym języku. Wiem jedno, Lacazette nie trafia. Ale teraz pewnie będzie bramka. A jednak nie, świetny powrót Granta. Çiftçi dobrze zboczył i proszę państwa, Kuchy King! Kucharczyk! I niestety nie zdążył tutaj Emre Mor, ale by to był moment. Jeszcze Christian Pulisic wywalczył piłkę. Wlazło. Cudownie, lewa noga, rzut rożny. Dobra piłka ze strony tutaj drużyny przeciwnika. Jednak Di Maria po raz kolejny traci w bardzo ważnym momencie i wlazło mocno do Mora. Wątpię, że wyprzedzi, a właściwie wyprzedził Manolasa. Poczekajmy chwilę. To jest jeszcze Emre Mor. Wlazło! Podanie! Och, gdyby to było po ziemi. Florencji do Lacazette. Francuz szuka sobie miejsca, podał do partnera z Monaco i słupek. Uwaga, Matuidi, ach, podał do Manolasa, ale co tutaj robi środkowy obrońca, który na dodatek ma 19 strzelania? No nie wiem, wątpię, że... Ej, chyba dobra. Z tego co widzę, to przeciwnik już wysłał wszystkich do przodu. Czemu? Naprawdę czemu? Oj, wlazło, wlazło, ale słuchajcie, to jest sytuacja Marcelo Ronaldo. Tylko doskonale. Bez spalonego. Bez spalonego. 1-3 i wydaje mi się, że jest już po spotkaniu. Pozdrawiam wszystkich widzów z Gdyni. Czekamy na gola z główki. Pierwszy w tej serii.
Wow! Co teraz Pulisic zrobił? Emre Mor. Wlazło przyjęcie na klatkę, jeny. Przepraszam, że nie zdobyłem teraz gola, jednak chciałem, żeby to ładnie wyglądało. Oj tam, prowadzimy. Już tylko 10 minut do końca spotkania, czy Lacazette zdobędzie bramkę kontaktową? Podanie do Draxlera, on już raz dzisiaj trafił i trafia po raz drugi. Robi się groźnie, bo przeciwnik chyba odkrył, że wystarczy strzelić, by zdobyć bramkę. No widzicie, ta seria pokazuje, jak ważna jest psychika w tej grze, bo naprawdę mój rywal nie wykorzystuje tego, że ma świetnych złotych piłkarzy i naprawdę wystarczy strzał. Pokazał to Draxlerem w pierwszej połowie, pokazuje to ponownie. A on, no nie potrafi się skupić, tak mi się wydaje. Çiftçi. Och, ku mojemu zaskoczeniu prześcignął Barzaliego, będzie strzał? Proszę bardzo, 2-4, cudownie. No to byłby skill goal, gdybyśmy grali jeszcze o kogo my tam graliśmy? Chyba o Pulisicia to właśnie było. Albo o kogoś innego, już nie pamiętam, jednak cokolwiek. Wygrywamy to spotkanie w naprawdę ładnym stylu. Ale czuję różnicę po tych zmianach, naprawdę. Gra mi się znacznie lepiej, no bo i ci piłkarze są szybsi i mają umiejętności. I proszę, hat-trick! Nawet nie zwróciłem na to uwagi. Nadir Çiftçi zdobywa hat-tricka, a to oznacza, że zaliczamy kawałek robaka. Jakkolwiek to brzmi. Ale tutaj zwróćmy uwagę na asysty wlazło. Jeszcze jedna i będziemy mieli zaliczoną jedną linijkę. Dobry mecz. Nie wierzę, 89% dokładności podań. Wystarczyłoby 90 i byłoby po wszystkim. Okej, drugie spotkanie przed nami, jak widzimy tańsza drużyna, jednak jestem też pewien, że i przeciwnik lepszy. Swoją drogą ma mój herb. Ma herb Dicks United. Nie podoba mi się to. Mor? Tak! Pierwszy gol pod cinką. Jeszcze dwa i będę spełniony. A nie spodziewałem się, że mi to wyjdzie. Jestem z siebie dumny. I swoją drogą świetny początek spotkania. Druga minuta. To jest rekord tej serii. Druga minuta spotkania i Mor trafia do siatki. Wlazł do Çiftçiego. Ten stara się przedłużyć do Kucharczyka i tak jest. Może się uda dośrodkować. Jest centra? Kurczę, no nie wiem, dziwnie się Çiftçi ustawił. Uuu, dobry zwód Kante, podanie i na pustą, no dobra, nie na pustą, bo bramkarz stał. Serio, Chris Smalling. A ze wszystkich ludzi na boisku to Smalling w naprawdę ładnym stylu kończy tę akcję, jednak jak to zrobił Kante, ja nie mam zielonego pojęcia, to jest jakaś czarna magia. Pulisic, Çiftçi, gdzie jesteś? No chciał to zrobić, jednak teraz! O panie. Weźcie, sprawdźcie w przedpokoju, czy tam piłki nie ma. Kurde! On jest naprawdę niesamowitym napastnikiem, tylko szkoda, że z celnością ma problem. Ostatnie minuty pierwszej części spotkania Abraham Bell powstrzymuje Martiala i gwizdek. Martial nie jest specjalistą od rzutów wolnych, jednak... O, Eriksen jest! No to kurczę, się doigrałem, czy to będzie gol z rzutu wolnego? Zobaczmy, 26 metrów do bramki. Huven z pewnością, no...
No, będzie miał problemy. Nie, nie będzie miał, bo mamy mądry mur. Uwaga, mur przejął. I nie wiem kto... Dżadżedże. Dobrze, to jest lewy obrońca. Tylko co zrobi... Rzut kara... Tak! Sędzia wskazuje na metr 11 i możemy zrealizować kolejny kawałek wyzwania. No, brzydkie wejście, brzydkie. Chciałem wrzucić na główkę, no ale słuchajcie, jestem zadowolony również z tej decyzji. Znaczy, z decyzji, no po prostu z tego zdarzenia. Tylko czy wlazło to wykończy. Huh. Dobra, wiecie co? Lewy dolny. Lewy dolny, zobaczmy. Wlazło! No serio! Serio, akurat jak ustalam wyzwanie, to muszę nie trafić. Już tylko 14 minut do końca tego emocjonującego spotkania. No powiem wam, że jest to jeden z najtrudniejszych meczów w tej serii, jednak zarazem najciekawszych. Zobaczmy po raz kolejny Dybala na skraju pola karnego. Jest już bliżej naszej bramki. Dybala! O jeny. 2-1. No zachciało mi się mówić o emocjach, o ciężkości, o trudności tego meczu. No to mam trudy. Przegrywamy. No dobra, jeśli Dybala teraz trafi, to szacun dla przeciwnika. 34 metry. Linijka przyłożona z pewnością do monitora, no i chyba była krzywa. Ostatnie minuty. Çiftçi! Jeszcze tutaj szuka sobie miejsca! Ui, nie ma bramki! Niemożliwe! Martial. Okej, dobrze, dobrze, no nie, no podwójna obrona. Ale jeszcze Kante? Okej, ale sędzia, nie dawaj tego. Po co ten rożny? No, to już koniec meczu jest, już po czasie. No niestety przegrywamy ten mecz. 2-1. Było ciężko, było ciężko. Czułem, że przeciwnik będzie ogarniał, bo miał super składy. No ale cóż, wielka szkoda. Wielka szkoda, że nie ma tych 3 punktów, ale <laughs> jakoś przeżyje. Huwen tylko 7,5, słabo. Dokładność podań 79, nie ma o czym mówić. Dobrze, co mogę powiedzieć? Na dzisiaj jest to tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. No nie zaliczyłem żadnego wyzwania, jednak wydaje mi się, że w kolejnym odcinku tak będzie, coś się uda nam zaliczyć. Wierzycie we mnie, prawda? Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Nie no, jak wam się film spodobał, to możecie polubić. Tak tylko mówię. Co mogę powiedzieć? Życzę wam miłego tygodnia. Musimy przeżyć te 5 dni, bo później jest majówka. Dużo wolnego. Ach, coś pięknego. Dziękuję wam za oglądanie. Do usłyszenia jutro. Cześć!